Dzień dobry. Rozpoczynamy pierwszy premierowy odcinek nowego programu motoryzacyjnego Motozoom, w którym będę przedstawiać Państwu najnowsze informacje ze świata pojazdów spalinowych i na prąd. Nie zabraknie rzeczy ważnych dla każdego kierowcy i przedsiębiorcy, jak analizy nowych przepisów, ciekawostek dla fanów motoryzacji, a także motoryzacyjnych nowinek technologicznych. Każdy odcinek będzie wzbogacony o mój subiektywny test samochodu lub jednośladu. Moimi gośćmi będą zarówno eksperci z przeróżnych dziedzin, jak i ciekawi ludzie, których wyróżnia motoryzacyjna pasja, czy też przedstawiciele kadry zarządzającej, importerów, eksporterów czy producentów części i akcesoriów dla branży. Porozmawiam z nimi o prowadzeniu biznesu, jak i o pasji i emocjach, które w nich wywołuje motoryzacja. Będzie merytorycznie, edukacyjnie i lifestyle'owo. A czego możecie się Państwo spodziewać w dzisiejszym odcinku? Zacznę od końca. Premierowy program Motozoom wymaga spektakularnego rozpoczęcia, dlatego zachęcam do pozostania ze mną także w drugiej części programu, w której przetestuję nie jeden, a dwa modele McLarena 720S i najnowsze GT, którymi miałam okazję jeździć w okolicach Genewy po szwajcarskich i francuskich Alpach. Z moimi gośćmi porozmawiam o samochodach luksusowych i premium. Dowiemy się wspólnie, kto kupuje takie auta w Polsce, czy ich sprzedaż rośnie, czy maleje, a także jakie marki są liderami, a które są tak niszowe, że okupują koniec stawki. A już teraz zaczynamy od porcji najciekawszych informacji z ostatnich dni.
To już koniec marzeń o polskim supersamochodzie. Arrinera Hussarya przechodzi do historii. Jak poinformował prezes zarządu Arrinera SA Piotr Gniatka w liście do akcjonariuszy spółki, firma już w 2019 roku nie miała środków na finansowanie dalszego rozwoju swojego samochodu i od tego czasu nie udało się pozyskać żadnego nowego inwestora. Husaria miała być klasycznym supersamochodem z centralnie umieszczonym silnikiem, mającym rzucić wyzwanie tak legendarnym markom jak Lamborghini oraz Ferrari. Pozyskany od General Motors silnik V8 w topowej wersji miał oferować 650 koni mechanicznych, a w pracach nad konstrukcją pomagał słynny brytyjski inżynier Lee Noble. Plany spółki zakładały także oferowanie wersji wyścigowej swojego bolidu i taka odmiana także powstała. Auto w specyfikacji GT3 było już nawet wycenione na 229 tysięcy dolarów. Przelotnie spółka Arrinera myślała także nad elektryczną wersją swojego auta. Plany polskiej firmy były więc całkiem bogate. Poznaliśmy wygląd Genesisa GV60. To pierwszy elektryczny model marki premium należącej do Hyundai'a. Jak łatwo się domyślić, patrząc na bryłę samochodu, bazuje on na Ioniqu 5, który od niedawna dostępny jest na polskim rynku. Wyróżnia się jednak charakterystyczną dla Genesisów stylistyką nadwozia oraz podwójnymi światłami z przodu i z tyłu. W kabinie uwagę zwraca szeroki panel z dwoma dużymi ekranami, lewitująca konsola między fotelami oraz duża ilość skóry i drewnianych wstawek. W oczy rzucają się też dwa wyświetlacze umieszczone na drzwiach, zastępujące lusterka boczne. Genesis nie podał jeszcze żadnych danych technicznych modelu GV60, ale bez wątpienia będzie on dzielił układ napędowy z Ioniqiem 5, co oznacza, w zależności od wersji, moc przekraczającą 300 koni mechanicznych i prawie 500 km zasięgu na jednym ładowaniu. Genesis GV60 pojawi się w Europie w przyszłym roku. Kia w Polsce postanowiła dopłacać do sprzedaży swoich modeli elektrycznych. Chodzi o wsparcie sprzedaży zakupu elektrycznego modelu e-Soul i e-Niro z roku modelowego 2021. Dopłaty łączą się z dotacjami w ramach rządowego programu Mój Elektryk, w którym można wnioskować o maksymalnie 27 tysięcy złotych. Można zyskać ponad 22 tysiące złotych, korzystając z premii za odkup przez Kię samochodu auta dowolnej marki z silnikiem spalinowym, rabatu na wallboxa, czy, jeśli posiadamy instalację fotowoltaiczną, urwać kolejne kilka procent od zakupu Soula lub Niro na prąd. Polski importer oferuje też finansowanie w kredycie 50/50 z zerowym oprocentowaniem. Wielbiciele spalinowych Kii z kolei mogli zobaczyć już pierwsze szkice modelu Sportage piątej generacji. Pierwszy raz w historii koncernu zdecydowano się na opracowanie modelu zaprojektowano wyłącznie dla klientów w Europie. Mercedes wkracza na nowe dla siebie terytorium, prezentując klasę C All-Terrain, czyli uterenowione kombi. Niemiecka marka ma już taki model w klasie wyższej, czyli klasę E All-Terrain, ale po raz pierwszy zaproponuje takie auto w klasie średniej. Od klasycznego kombi różni się plastikowymi nakładkami mającymi chronić dolne elementy karoserii na bezdrożach, a także prześwitem zwiększonym o 4 cm. Jazdę w terenie, poza standardowym napędem na 4 koła, wspomagają dwa nowe tryby jazdy: Off-Road oraz Off-Road Plus. Do wyboru będą dwulitrowe silniki benzynowe oraz diesla. Mercedes klasy C All-Terrain po raz pierwszy pojawi się na żywo na targach motoryzacyjnych w Monachium.
To była krótka porcja motoryzacyjnych newsów, a już teraz zapraszam do rozmowy z moimi gośćmi. Jest ze mną Maksymilian Fus, menedżer marek luksusowych Autofus Group oraz Dariusz Balcerzyk, redaktor naczelny w Instytucie Badań Rynku Motoryzacyjnego Samar. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maksymilian, w Autofus można kupić zarówno BMW, Alpiny, Mini, Alfa Romeo czy Jeepy, ale także właśnie samochody wprost z marzeń. Są to modele na przykład niemieckiej firmy właśnie rodzinnej, podobny zresztą pomysł biznesowy jak w waszej rodzinie, prawda?
Zdecydowanie.
Alpina, czyli marka, która produkuje auta na bazie modeli BMW, ale są jednak to bardzo ekskluzywne samochody. Macie również w ofercie sportowe McLareny czy no mega luksusowe Rolls-Royce'y. Kto kupuje w Polsce auta za ponad 1 milion złotych, czy nawet grubo przekraczające 2 miliony złotych?
No dzisiaj ciężko jest mi sprecyzować i podać może kilka typów klienta, natomiast no wiem, co ich motywuje i wtedy możemy gdzieś tam sobie no sami nakreślić, sami wybrać tą drogę. Natomiast oczywiście klienci są coraz bardziej zorientowani, wiedzą, po co do nas przychodzą, no i mają różne motywy zakupów tak naprawdę, więc to też determinuje, kto się u mnie pojawia i to można zaobserwować. Niektórzy lubią kolekcjonować samochody, niektórzy jeżdżą nimi po torze, a jeszcze inni używają ich po prostu na co dzień. Jest to ich wizytówka dla nich samych, dla biznesu, dla wszystkiego. Także no, przychodzą, myślę, że w większości, co jest przyjemną częścią tej pracy mojej, jest poznawanie tych ludzi, więc to, co mogę powiedzieć, kto do mnie przychodzi, przychodzą na pewno ludzie, co ciężko pracują i wiedzą, do czego doszli i tak naprawdę gdzie są, po co przyszli.
Czyli ewidentnie przedsiębiorcy.
I zdecydowanie tak.
Mhm. A kobiety?
Bardzo chciałbym dojść do jakby większej może grupy kobiet, która gdzieś tam doceni te sportowe samochody, na przykład sportowe samochody, ale też zdarza się jak najbardziej, bo chociażby przy markach tych bardzo luksusowych, tak jak na przykład Rolls-Royce, pojawia się, że mamy klientki, które są bardzo zadowolone z samochodów i jak najbardziej wybierają te auta. Oczywiście no może jest to mniejszy procent, natomiast jak najbardziej tak i zdecydowanie chciałbym, żeby był większy.
Darku, powiedz, czy pojawienie się w Polsce importerów właśnie takich luksusowych marek jak czy Lamborghini, czy właśnie Rolls-Royce, czy Bentley, czy Aston Martin przecież wpłynęło na wzrost zainteresowania tymi samochodami i większą liczbę rejestracji w Polsce?
Pamiętajmy, że praktycznie tego rodzaju samochody, czyli samochody premium, luksusowe, a nawet powiedziałbym ekskluzywne, ponieważ jest to duża grupa samochodów, które nazywamy klasą premium. One były od początku przełomu motoryzacji w 1989 roku. Bardzo szybko pojawiły się na naszym rynku, aczkolwiek rzeczywiście w latach 90. Dominowały takie marki jak BMW czy Mercedes. Także pojawił się w tym czasie Jaguar. Mniej było tych skrajnego końca tej listy.
Samochodów marzeń.
Tak, samochodów. One pozostawały wyłącznie na plakatach i wyłącznie właśnie w sferze naszych marzeń.
Na plakatach naszych meblościanek.
I myślę, że to były też marzenia tych osób, które już wtedy kupowały Mercedesy nowe, czy właśnie BM-ki.
Mhm.
Aspirowały także do tych samochodów, które bardzo rzadko pojawiają się na naszych ulicach.
I pewnie to też jest jeden z argumentów i za kupieniem takiego samochodu, czyli jego rzadkość. Nie bardzo chcemy, żeby pojawiły się w dużej liczbie McLareny, no chyba że sprzedajemy te auta, ale od strony kupującego raczej przyjemniej jest mieć świadomość, że mamy rzadkie auto, wyjątkowe, no i trochę tej próżności, że kobiety za nami na przykład oglądają się.
Wyróżniamy się w tłumie nudnych SUV-ów <laughs> na przykład.
Wyglądają się, tak, co prawda oglądają się za samochodami, nie za nami, ale <laughs> gdzieś tam możemy też przytulić się do tego auta. Także tutaj rzeczywiście te samochody były od początku i co dziwniejsze, teraz cieszą się coraz większą popularnością.
Czy tak rzeczywiście jest, Maksymilian?
Tak, zdecydowanie. Ja tutaj zgadzam się jak najbardziej. No to jestem akurat wychowankiem tego plakatu na ścianie, więc jak najbardziej zgadzam się z tym, że no też chociażby to młodsze pokolenie, tak jak gdzieś tam mojego rocznika, obserwuję, że to są osoby, które też dochodzą do momentu, gdzie otwierają fajne, dobre, prężne biznesy, które mogą im pozwolić dzisiaj na realizację tych marzeń, więc też dokładnie się z tym tutaj zgadzam, że ta liczba rośnie i
A ile sprzedaje się tych McLarenów w Polsce?
jest to dwucyfrowa liczba, także staramy się, żeby było ich nie jak najwięcej, ale żeby ta społeczność fajnie się tworzyła i żebyśmy dalej kontynuowali tą podróż. Natomiast dwucyfrowa liczba to jest i staramy się.
Ale czy to są raczej ludzie, którzy jeżdżą na tory wyścigowe, czy chcą jeździć bardziej na co dzień tymi samochodami właśnie, żeby się wyróżniać?
Trzeba pamiętać, że jednak mimo wszystko no, większy procent tego czasu spędzamy poruszając się z punktu A do punktu B.
Zanim wrócimy do naszej rozmowy, zapraszam do obejrzenia mojego testu dwóch modeli McLarena 720S i najnowszego GT. 720S być może dla Was i dla osób, które niespecjalnie są fanami marki, no wygląda jak poprzednie McLareny, ale to nie jest prawda, ponieważ zwróćcie uwagę na ten subtelny detal, mianowicie wszystkie samochody z centralnie umieszczonym silnikiem, czy to jest Huracan, czy Audi R8, mają wloty powietrza z boku, które chłodzą silnik oczywiście, natomiast 720S ma je tak zaprojektowane, że ciągną się praktycznie przez cały samochód. Powietrze wpada tutaj z przodu przy masce, tutaj poprzez drzwi przelatuje i kanałami specjalnie tutaj zaprojektowanymi, które są sprytnie ukryte w błotnikach, wpada do silnika to powietrze. To jest tak subtelne i piękne moim zdaniem, że naprawdę warto na tym zawiesić oko, no a jednocześnie pełni swoją funkcję.
Ale dość gadania, wreszcie zajmijmy miejsce za kierownicą. 720S ma podwójnie doładowany silnik V8 o pojemności 4 litrów i moc, tararara, oczywiście zgadliście, 720 koni mechanicznych. Ta moc jest oszałamiająca i czuć ją tutaj fenomenalnie. Przyspieszenie 2,9 do setki po prostu jak depniecie, to urywa praktycznie głowę. No i oczywiście to brzmienie jest fenomenalne. Ten wydech brzmi tu po prostu bosko. Patrząc na ten samochód, ma się wrażenie, że ma się auto ekstremalne do prowadzenia. No i właściwie tak jest, bo no, patrzymy, że ma unoszone drzwi, kubełkowe fotele, no i te niesamowite osiągi, przyspieszenie, parametry, które robią takie wielkie wrażenie i to brzmienie wydechu niesamowite. Ale szczerze mówiąc, tak na co dzień można by było jeździć tym samochodem. No i nie jest on aż tak ekstremalny, jak mogłoby się wydawać. Natomiast pomaga w tym na pewno układ kierowniczy, który jest tutaj hydrauliczny, elektrohydrauliczny, co jest jednak rzadkością w tego typu samochodach. No i idealnie po prostu oddaje to, co się dzieje między podłożem a kołami. To wszystko czujemy w swoich dłoniach. No, czujemy tak intuicyjnie ten samochód, jakbyśmy naprawdę jeździli jakimś bardzo lekkim go-kartem. Z czym kojarzą się samochody McLarena? Na pewno z wysokimi osiągami, ale też spartańskimi warunkami podróżowania. Modele tej brytyjskiej marki zwykle są kojarzone z ekstremalnymi samochodami, na pewno ekskluzywnymi, ale nie luksusowymi. Do momentu, aż pojawił się właśnie on, McLaren GT. Tym modelem brytyjski producent chce zawojować i namieszać na rynku Gran Turismo, zabrać klientów Astonowi Martinowi, Bentleyowi czy Ferrari. Miałam okazję już przyjrzeć się jemu wewnątrz i z zewnątrz na polskiej premierze statycznej w McLarenie Warszawa, bo to jest salon tej brytyjskiej marki w Polsce. Godne prawdziwego Gran Turismo jest tu na pewno zawieszenie, które z łatwością pokonuje nierówności. Jest to zasługa systemu Proactive Damping Control, które z wyprzedzeniem przewiduje, co się dzieje na drodze i odpowiednio dostosowuje pracę hydraulicznych amortyzatorów.
Jestem zaskoczona, jak nienachalnie tutaj też pracuje silnik, bo jest on oczywiście centralnie umieszczony, jak to we wszystkich McLarenach, czyli mam go za swoimi plecami, słyszę jego pomruk, ale jednocześnie on pracuje na tyle cicho w pewnym sensie, że nie przeszkadza mi to w takim przyjemnym kontemplowaniu podróży i słuchania rewelacyjnego audio sygnowanego wiele mówiącym logiem Bowers and Wilkins. Osiągi są typowe jak dla super samochodów i takie samo zresztą jest prowadzenie. Naprawdę auto zachowuje się bardzo stabilnie, bardzo pewnie. To jest zasługa hydraulicznego układu kierowniczego, który idealnie mi tutaj podpowiada, co mam pod kołami. A gdybyście zechcieli poczuć trochę adrenaliny we krwi, to oczywiście przejeżdżając koło toru wyścigowego można już przewidzieć to i włączyć tryb track. No i wówczas będzie się działo. <laughs> McLaren produkuje samochody nietuzinkowe i z pewnością takie, których łatwo nie da się zaszufladkować. Na pewno GT jest samochodem idealnym na długie podróże, bardziej skoncentrowanym na dostarczaniu adrenaliny we krwi kierowcy niż Aston Martin czy Bentley w tego typu pojazdach. Na pewno jest świetnie wykończony, ma spory bagażnik, dwa w sumie o łącznej pojemności 570 litrów. No i jeżeli chcecie czuć dziką frajdę z jazdy, to McLaren GT jest autem dla Was. To były moje wrażenia z jazdy McLarenami, a teraz kontynuujemy rozmowę z moimi gośćmi. Maksymilian, dopytam jeszcze, bo urwaliśmy Ci wypowiedź. Czy rzeczywiście Polacy, kupując na przykład takiego GT, będą nim raczej jeździć na tory wyścigowe i tutaj, jak wiadomo, w Polsce mamy ich jak na lekarstwo, czy w cudzysłowie lansować się w mieście?
Mhm.
<laughs>
Tak jak właśnie zacząłem, że no jednak większy procent czasu spędzamy poruszając się, załatwiając czy to sprawy biznesowe, czy prywatne, czyli tak naprawdę jeżdżąc od punktu A do punktu B, więc te samochody, tak jak mogłaś się sama przekonać, no właśnie są do tego przygotowane, czyli mimo że mamy tą całe DNA, tą historię samochodu torowego, no to jednak dzisiaj zderzamy się z takimi realiami, że większość czasu jeździmy po prostu tym autem na co dzień, traktując go po prostu jako normalny samochód, w zależności jakie są potrzeby. Natomiast oczywiście to troszeczkę jest też inny klient tak naprawdę, ten, który jeździ samochodem po torze, no bo to jest zupełnie inne użytkowanie chociażby nawet tego samego pojazdu, bo czy jeden, czy drugi nadaje się i do tego, i do tego. No oczywiście 720, tak jak na przykład Mogłeś zaobserwować, jest bardzo performance'owym samochodem, piekielnie szybkim, natomiast też się nadaje do tego, żeby poruszać nim na co dzień. Także no to wszystko zależy.
Natomiast GT jest bardziej uniwersalne, prawda?
Oczywiście, że tak, dokładnie, chociażby przez tą przestrzeń bagażnikową, o, dokładnie tak <laughs> możemy to nazwać.
Mhm. Wygładzone. Mhm.
Także myślę, że to się miksuje. Samochody są o tyle, bym powiedział, przyjazne, że właśnie przez to, jak odczuwamy tą jazdę, przez to, że one są bardzo lekkie, przez tą technologię, która jest w trakcji, we wszystkim, no jednak pozwala nam na szkolenie się w tej jeździe, czy to jest drogowa, czy to jest torowa jazda, tak?
Mhm.
Także myślę, że tutaj to się miksuje i różnie bywa.
Darku, powiedz, ile tych samochodów zaliczanych do kategorii premium sprzedało się w Polsce? Krótko, takie szybkie cyfry.
Ostatnie 7 miesięcy.
Mhm.
Sprzedaż ponad 55 tysięcy tych aut. I to jest wzrost do ubiegłego roku o 38, ponad 38%.
Ojej. Czyli pandemia w ogóle nie wpłynęła na tutaj.
No właśnie pandemia nieco wpłynęła, dlatego że jednak pamiętajmy, odnosimy do zeszłego roku, gdzie sprzedaż była dosyć słaba.
Aha. Mhm.
Z tym, że pamiętajmy, że w przypadku samochodów klasy premium, segmentu premium, ten spadek w zeszłym roku, w stosunku do zeszłego, do 20 do 19 był tylko 4%, podczas gdy cały rynek spadł ponad 23%.
Mhm. O.
Więc to jest naturalne. W przypadku droższych samochodów, tych luksusowych, premium, wszelkie zawirowania gospodarcze troszkę później się odbijają na zakupach.
Mhm.
Tak zawsze było podczas każdego kolejnego kryzysu samochody droższe wychodziły bardziej obronną ręką z nich.
A powiedz. Mhm. A kto jest liderem w Polsce, jeśli chodzi o marki premium w sprzedaży?
Są cztery marki, które pokrywają 85% rynku samochodów premium. To są trzy niemieckie BMW, Audi, Mercedes oraz szwedzkie Volvo.
Mhm. Max, w takim razie, który Rolls-Royce, McLaren i Alpina jest totalnym bestsellerem?
Z każdej marki, no to jeżeli gdzieś tam, myślę, że jeżeli chodzi o Rolls-Royce'a, jest to też nowy produkt, czyli pierwszy SUV dla marki.
Tak.
Myślę, że dużo klientów czekało na takie auto, czyli Rolls-Royce Cullinan.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Alpinę, BMW Alpinę, ja jestem zwolennikiem tych mniejszych aut, ale myślę, że jednak ta najbardziej luksusowa wersja, czyli B7 i Alpina B5 to są zdecydowanie najlepsze sprzedające się auta. I jeżeli chodzi o McLarena, Bardzo duże zainteresowanie i myślę, że ten flagowy pojazd, czyli 720S, to jest ten, który jest najbardziej pożądany.
To są raczej zakupy na fakturę, czy ci przedsiębiorcy przychodzą po prostu z walizką gotówki?
Nie, myślę, że takie czasy się skończyły, <laughs> natomiast oczywiście no, my jesteśmy przygotowani, myślę, że tak jak większość, ale jesteśmy przygotowani do najlepszych ofert finansowych, czy to leasingów, czy innych możliwości. Myślę, że no, jest to rozpatrywane na tyle indywidualnie, że tak naprawdę też ciężko powiedzieć. Klienci no, mają tak naprawdę szeroki wybór.
Mhm. Dziękuję serdecznie za tę ciekawą rozmowę moim gościom, a Państwu dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na kolejny odcinek Motozoom już za tydzień, w którym pojawią się nieco bardziej przystępne cenowo samochody. Do zobaczenia.